Siemanko, witam jak zwykle tych, których warto powitać. Dzisiaj takie ćwiczenie, bardzo fajne. Podciąganie, ale że nie mam drążka, no to pokażę Wam, w jaki sposób je wykonuję. Biorę sobie stojaki i robię coś takiego. Wiem, zaraz ktoś mi będzie mówił, że słaba jakość nagrania, że słabe światło i to, tamto, tamto, ale to nie o to chodzi. Chodzi o pokazanie fajnego ćwiczenia i rozwiązanie problemu, jak się nie ma drążka, ma się stojaki. No wiadomo, nie będę się tak podciągał, ale robię sobie w ten sposób. Podciągam się podchwytem, no bo jak niektórzy wiedzą, miałem operację barku i muszę na razie to powzmacniać, że na chwytem się nie podciągam. Robię nogi 90 stopni i cyk. No i 10. Robię sobie teraz w seriach po 10. Tu bardzo fajnie mięśnie brzucha pracują przy tym ćwiczeniu. Ogólnie wykonuję jeszcze jedno ćwiczenie na mięśnie brzucha. Dzisiaj już jestem też po całym treningu. Dzisiaj akurat robiłem plecy. I to robię jako ostatnie ćwiczenie. Podciąganie właśnie w ten sposób. I robię sobie tam 3 serie po 10 razy. Wstawię Wam później jakoś, nie wiem, przyszły tydzień, może za 2 tygodnie, jakoś tak. Właśnie cały trening, jaki będę wykonywał, z rozpisaniem. Tylko że karwa, muszę się napić. Ja już jestem po 3 godzinach treningu. No i te podciąganie już też te 10 powtórzeń, no jest dosyć męczące już, nie powiem, że nie. Ale niektórzy na przykład się mogą podciągać więcej razy. Tylko mówię, robię to na sam koniec treningu. Teraz już tylko się porozciągam. No i tyle. I to by było na tyle dzisiaj. Ach, moja mieszanka ziółek do treningu. Oczywiście w kuflu szklanym. Najlepiej. <clears throat> I tak jak mówię, będę miał trochę więcej czasu, to będę musiał też wziąć tam ziomeczka, żeby mi nie nagrał, jak wykonuję wszystkie ćwiczenia po kolei, bo zmniejszyłem sobie też trochę ten trening. Robię typowo teraz tak bardziej, żeby siłę zrobić. No i to jest pierwszy tydzień, zapisuję sobie wszystko ładnie w zeszyciku. No i już tam kilka osób mi pisało, żebym wstawił tą rozpiskę. Słuchajcie, wstawię ją. Przedstawię Wam wszystkie ćwiczenia po kolei, ale to mówię, jeszcze, nie wiem, z tydzień, dwa, może też będę miał trochę więcej czasu, to sobie to dla Was zrobię.
A to na koniec treningu pleców polecam każdemu podciąganie oczywiście. Niektórzy robią na początku treningu, ja na przykład robię na końcu, też robię wyciągi na szeroko, na wąsko, różnymi chwytami, na siedząco, dolny, górny, wiosłowanie, martwy ciąg. No wiadomo, takie wszystkie podstawowe ćwiczenia. A to robię sobie na koniec i polecam każdemu, żeby sobie zrobił, że nogi w kącie prostym. Wtedy naprawdę no, idzie odczuć tu wszystkie mięśnie brzucha, ramiona, nie wiem, wydaje mi się, że też bardziej pracują. No i tyle. <clears throat> Pozdrawiam oczywiście wszystkich tych, których pozdrowić warto. I wasze zdrówko ziołowe oczywiście, barbarskie. A, to jest to. Trzymajcie się, pozdrawiam i nie narzekajcie mi, że kiepska jakość, bo ja, jak już mówiłem, ja nagrywam sobie filmiki telefonem, ja się nie skupiam na tym, żeby to była jakość, nie gram nikogo, nic nie udaję na tych filmikach, po prostu jestem sobą i zawsze kupuję telefon maksymalnie 300-400 zł i nie zmienię tego, <laughs> bo po prostu no zawsze tak robiłem i tak będę robił i tyle, no taki jestem. Nie, ja nie muszę mieć jakiegoś telefonu za Bóg wie ile. Dla mnie najważniejsze jest to, żeby móc dzwonić, pisać SMS-a, korzystać z internetu i tyle. Nigdy nie przykładałem jakoś uwagi do jakości, to tamto, sramto, a tam. Dla mnie to dziadostwo ogólnie. Internet jak dla mnie mógłby nie istnieć. Są jego plusy i minusy oczywiście. I wam powiem, że nawet polubiłem z wami pisanie, nagrywanie dla was. Ja moich widzów traktuję jako moich kolegów, a nie jako środek do zarabiania, czy żeby wciskać komuś kity i na kimś po prostu zarabiać, żerować i w ogóle. Także no chyba to wyczuliście już dawno, że tak jest. No i ja, arrivederci Roman, Karabasz, Barabasz. <laughs> Idę się porozciągać i muszę się coś zjeść, ogarnąć się i tego. Pozdrawiam.